Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauki Tarota. Dzisiaj, kochani, mamy kontynuację, e, kontynuację tematu opisywania kart. Ponieważ wielu z Was prosiło mnie, żebyśmy sobie opisali też nasze karty w tym cyklu połączeniami, korespondencjami planetarnymi, postanowiłam, żebyśmy od razu poszli odcinek za odcinkiem, żeby to było razem i dzisiaj właśnie to sobie zrobimy. Jeżeli chodzi o te połączenia, korelacje, korespondencje, jak tego nie nazwiecie, z planetami pojedynczych tutaj energii wielkich arkan, kart Tarota, jest tutaj bardziej to wszystko uporządkowane i poukładane, nie ma tutaj takich zawiłości i nieścisłości jak w temacie znaków zodiaku, co tłumaczyłam w ostatnim materiale. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie widział tamtego odcinka, zapraszam serdecznie. Link będzie pod spodem do całej playlisty związanej z opisywaniem kart. Dobrze, dzisiaj będziemy sobie kontynuować opisywanie kart Wielkich Arkan z tego właśnie Ridera Waite'a w wydaniu Giant, który już ostatnio widzieliście. Tutaj mamy już, jak widzicie, znaki zodiaku nałożone na dolnej części. Natomiast dzisiaj będziemy się zajmować opisywaniem planetarnym, czyli połączenia planet z poszczególnymi kartami Wielkich Arkan. Oczywiście, że w jakichś tam opracowaniach, w jakiejś książce możecie znaleźć pomysły jakby autorów, astrologów, może znawców tematu na inne połączenia, szczególnie jeżeli tutaj jest różnica w tych tradycjach, prawda, które są rozwijane oddzielnie względem tarota. No mamy tu tradycję na przykład Crowleya, kart Crowleya, mamy tradycję oczywiście naszego Ridera Waite'a, bardzo znanego, natomiast też jest tradycja marsylska i ten tarot z tym związany. No więc tutaj są różne pomysły w związku z tym, ale kochani, ponieważ ja poczułam, żeby wziąć tutaj dla nas coś, co to wszystko nam łączy, Dlatego postanowiłam zaczerpnąć wiedzy ponownie z opracowania Jacka Sefirota i Jamiego Elforda w książeczce dla kart Heaven and Earth Tarot, ponieważ tutaj te wszystkie trzy tradycje, które Wam wymieniłam, plus jeszcze oczywiście Golden Dawn, zakon Golden Dawn, to wszystko tutaj, kochani, jest połączone, dlatego każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Przed przystąpieniem do opisu zwróć uwagę, czy Twoje karty są ułożone w odpowiedniej kolejności. Najlepiej sobie ułożyć od zera do dwudziestu jeden, żeby mieć pewność, żeby w trakcie opisywania nie popełnić błędu. Czasem można się zamyślić i na niewłaściwej karcie nałożyć niewłaściwe połączenie. No, mi się zdarzały już różne rzeczy, dlatego, dlatego tak tutaj zwracam uwagę. Lepiej jest w ten sposób sobie ułożyć i dopiero opisywać karty, czy to znakami zodiaku, czy właśnie połączenia astrologiczne z planetami. Dobrze, ale zanim zaczniemy opisywać nasze karty, przypomnijmy sobie symbole poszczególnych planet, jak wyglądają. Ja Wam je tutaj narysuję tak jak ostatnio, natomiast sami sobie je opiszcie. Ja będę mówić oczywiście, co który symbol oznacza, którą planetę. Natomiast, kochani, jeżeli macie swoje symbole, których, z których używacie, korzystacie, troszeczkę inne niż te, które narysuję, nic się nie przejmujcie, bo niektóre się ciut, ciut potrafią w grafice różnić. Dobra, zacznijmy. Zaczniemy oczywiście od naszego mistrza, który nas żywi codziennie. To jest słoneczko. To jest kółeczko i w środku jest kropeczka. To jest symbol, kochani, słońca. Kolejny symbol, ważny dla nas bardzo, to jest nasz ukochany księżyc. Tak wygląda jego symbol. Następnie może pokażę Wam e, o, naszego gadułę, czyli Merkury. Tak, to jest oczywiście tu połączone. Jak mamy Merkurego, to podobnie troszeczkę wygląda symbol Wenus. Też jest kółeczko i tu na dole jest taki krzyżyk. Tak jest. No to jak mamy Wenus, to też i Mars. Bliźniaczy płomień dla Wenus. To jest Mars. Oczywiście to jest kółeczko, tutaj nie patrzcie na to. E, tak, co tutaj dalej, kochani, bym... Aha, no właśnie. Teraz mamy Jowisz.
To jest Jowisz. Jowisz, to teraz sobie weźmę może Saturna. Tutaj Wam narysuję. Saturn. Ok, no to teraz sobie weźmę naszego łobuza Plutona. E, tak, czyli Pluton to jest takie kółeczko. Właśnie zauważyłam, że na przykład Plutona troszeczkę różnie czasem, te symbole jakby się czasem różnią trochę. Więc tu mamy Plutona. E, no to podobny do Plutona jest Neptun. E, Neptun, mm, czekajcie, muszę sobie trochę przypomnieć. Ok. O, to jest Neptun. I jeszcze nam został... A, no właśnie, Uran nam jeszcze został. No dobrze. Mm, więc Uran, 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 Uran. Dobra, jak to zaczniemy, tak. Och, to mi wyjdzie strasznie duże to. No to nic, to będzie duże. <laughs> Uran będzie największy chyba z tych wszystkich. E, tak. No mniej więcej coś takiego. I oczywiście ta, ten symbol tego Urana możecie też zobaczyć troszeczkę inny, ale generalnie mniej więcej tak to wygląda. E, czekajcie, muszę się zastanowić, czy ja wszystkie Wam e, pokazałam i jeszcze będę po kolei pokazywać i na spokojnie teraz sobie zapiszcie. Tutaj jest Słoneczko, Księżyc, Merkury, Wenus, Mars. E, następnie mamy Jowisz, tutaj mamy Plutona, na dole Saturn, tutaj jest Neptun i tutaj mamy Urana, Uran. No to będziemy zaczynać. Najpierw, jak zawsze, wezmę może pierwszą kartę. Jak zawsze najpierw usiądź i zastanów się, gdzie chcesz na swojej karcie mm, dać ten, e, ten symbol. Ja postanowiłam, że mm, będę pisać te symbole innym kolorkiem, dzisiaj srebrnym. Znaki zodiaku, jak widzieliście, jak znacie pewnie, pisałam złotym. Chciałam, żeby się rozróżniały te symbole, żeby były łatwiej widoczne. No też wiadomo, są to karty pokazowe, ale to jest, słuchajcie, takie, taka podpowiedź dla wzrokowców. Jeżeli jesteś wzrokowcem, no to inny kolor będzie fajny. Możesz sobie oczywiście kolory też e, nałożyć poszczególnych planet, bo każda z nich jest też związana mm, z różnymi energiami, czy to ognistymi bardziej, czy e, innego rodzaju, ale to już zachęcam, kochani, do samodzielnej pracy i pobuszowania na ten temat, żeby tam kolory ewentualnie nałożyć. Ja tutaj ograniczę się dzisiaj do koloru srebrnego. Tak, e, też na paseczku będę to pisać i tu w zależności gdzie będzie miejsce, bo czasem e, na niektórych kartach mamy na przykład dwa znaki zodiaku, ponieważ na karcie głupca mam tylko jeden e, znak wodnika, dlatego tu na końcu zrobię sobie e, znak planetarny i karta głupca połączona jest z planetą Uran. Dobrze, to narysujmy sobie planetę Uran. Tutaj symbol, to jest kółeczko, to jest kreseczka i taka dru- druga kreseczka krótsza troszeczkę i takie dwa, o, coś takiego. Planeta Uran. Dobra, idziemy dalej. Teraz mamy kartę maga. I tu jak widzicie mam dwa znaki zodiaku przyporządkowane, dlatego e, tą planet, planetę może dam sobie mm, z tej strony. Tak myślę. E, tutaj do maga mamy, kochani, Merkurego. Mhm. Merkury. Czyli jest kółeczko, jest jakby znak byka i o, tak, już mamy. Czyli mag to jest Merkury. No i lecimy dalej. Arcykapłanka. Arcykapłanka połączona jest z księżycem. Ciach, pięknie. Mhm. No, chyba mam ochotę go tutaj troszkę o, zamalować. No i super. Księżyc. Tak. Teraz mamy cesarzową. Cesarzowa to oczywiście planeta Wenus. Kółeczko i taki tutaj na dole krzyżyk. Mhm. Dajcie znać, kochani, w komentarzach, jak macie ochotę, jakie wy karty opisujecie, jaką, którą talię opisujecie, czy też Ridera Waite'a, czy może jakąś inną. Bardzo ciekawy temat dla mnie, także jak ktoś ma ochotę, to zachęcam do napisania w komentarzu. A my idziemy dalej. Mamy teraz cesarza i tutaj cesarz to jest planeta Mars. Tak jest. Mamy Marsa.
I teraz mamy piątą kartę arcykapłana. Arcykapłan jest połączony z Wenus. Tak, czyli mamy Wenus. No i karta szósta, kochankowie. Kochankowie połączeni są z Merkurem. Dobrze, czekajcie, już Wam podniosę. Tak, Merkury. Kolejna karta siódma, mamy Rydwan. Rydwan e, połączony jest także z Księżycem. Pamiętajcie, kochani, że ja korzystam z opracowania z książeczki dla tarota Heaven and Earth przez Jacka Safirota i Jamiego Elforda. Jeżeli byście chcieli sobie sami w tej książeczce, może ma ktoś z Was sprawdzić, porównać inne jeszcze połączenia. Tam są jeszcze litery hebrajskie, no i jeszcze tematy inne ciekawe, więc jeżeli ktoś z Was jest e, zainteresowany, może pokażę Wam jeszcze raz. To jest ta książeczka do tych kart. Oczywiście w dużym pudełeczku. Ta książeczka przychodzi z dużym pudełkiem. Tak, mamy kartę ósmą i tutaj jest mm, siła, czyli oczywiście, że mamy słoneczko. Tak jest. Słońce. Dobrze. Tak, e, mamy pustelnika, czyli karta numer dziewięć. Tutaj e, jest połączona także z Merkurem. Mhm. Także z Merkurem. Ok. <clears throat> Mamy koło fortuny i koło fortuny łączy nam się, kochani, z Jowiszem, czyli planetą spełnionych marzeń i wielkiego szczęścia. Mhm. O, troszkę nam ten znak tutaj, ale to nic, jest dobrze. Dobrze. O, dobra. Widać, że Jowisz. Dobra, lecimy dalej. Mamy kartę numer jedenaście. Jest to karta sprawiedliwości i tutaj pojawia nam się także Wenus.
Dobra. No i kolejna. Pojawia nam się wisielec i wisielec połączony jest z Neptunem. Tak, Neptun. Czyli rysujemy taki trójząb i tu jeszcze na dole jest taka kreseczka. Mamy Neptuna. Dobra. I karta kolejna, karta śmierci, czyli numer trzynaście. E, ta wielka arkana połączona jest, kochani, z planetą Plutona. Dobrze. Ok, może najpierw kółeczko. Mhm. Tak. Pluton. Trochę mi wyszedł jak kwiatuszek, no ale... <laughs> Tak, wiemy, że Pluton. Ok. Dobra. Mamy kartę umiarkowania numer czternaście i tu znowu pojawia nam się Jowisz. To jest taka troszeczkę jakby dwójka z kreseczką, co tworzy na swój sposób czwórkę. <laughs> Zobaczcie. Ale są oczywiście też e, troszkę bardziej uproszczone te symbole, więc e, no, zależy kto co znajdzie, tak jak mówię, kto co tam gdzieś zobaczy w jakiejś książeczce czy w opracowaniu graficznym, prawda? E, tak, energia z karty piętnaście połączona jest oczywiście z Saturnem. Tak, mamy Saturna i e, wieża. E, wieża jest połączona oczywiście z przytupem, czyli to jest Mars. Dobra. Mamy teraz gwiazdę, czyli karta numer siedemnaście. I tutaj, kochani, mamy dwa połączenia. Musimy zmieścić dwie planety. Musimy zmieścić Saturna i musimy zmieścić Urana. Więc zacznę może od Saturna. Saturn, a teraz jeszcze Uran.
Spróbuję innej techniki rysowania Urana, żeby mi wyszła ładniejsza ta. O, czyli ta technika jest lepsza, kochani. <laughs> Tak, dobra. Czyli Saturn i Uran dla wibracji karty gwiazdy. Mhm. Tak, e, mamy kartę Księżyca. I tutaj, kochani, moglibyście myśleć i przypuszczać, że to jest Księżyc, ale nie, tutaj jest to niespodzianka. Oczywiście ja na przykład jak czytam, kochani, to czuję tutaj trochę Księżyc, ale jak widzicie, jest tu też Słońce na tej karcie, więc takie trochę zmylne, prawda? Dlatego to Słońce tutaj jakby na swój sposób, czyli to szczęście, ta radość jest pokazana w planecie, kochani, Jowisz, która, jak widzicie, z tą kartą Księżyc jest połączona. Pamiętam, że dla mnie to było duże zaskoczenie, że tutaj jest jednak Jowisz, ale oprócz Jowisza jest też Neptun i to ten Neptun właśnie tu nam psoci, jeżeli chodzi o tego Jowisza, prawda? Trochę nam to wszystko tak rozmywa i nie wiemy do końca, gdzie idziemy, po co, no właśnie. No i wtedy wszystko pasuje, prawda? Karta Księżyc, tak. Okej. Dobra, mamy teraz, kochani, słoneczko. Jaka by tu była planeta? Hmm, czy też będzie takie zaskoczenie, jak myślicie? Ciekawa jestem. A zatrzymajcie na chwilkę i spróbujcie zgadnąć, kochani, czy to będzie po prostu słońce, czy jeszcze coś tutaj byście połączyli? Ok, kto gotowy, lecimy. Tutaj przyporządkowane jest słoneczko. No i tylko słoneczko. No tak, no tak autorzy, tak znawcy wymyślili tematu. Czyli słońce to słońce. Przynajmniej jeden konkret, prawda? Dobra, mamy sąd ostateczny. No właśnie. I co tutaj? No tu oczywiście, kochani, że e, planeta Plutona. Dobra, Pluton. E, czyli kółeczko, że mi znowu kwiatuszek nie wyszedł. Się postaram bardziej może. O, no, znowu mi wszedł kwiatuszek. No i dobrze. Czyli Pluton, słuchajcie, prawie jak kwiatuszek wygląda. <laughs> Przynajmniej w moim wykonaniu. Ciekawe, jak Wam tam idzie. Szkoda, że nie mogę zobaczyć Waszych kart, kochani. To było fajne, jakby można było wrzucać zdjęcia w komentarze, prawda? Ach, może YouTube kiedyś to wymyśli. No dobra, karta Świat i tutaj, kochani, jest przyporządkowanie planety Saturn.
Saturn. Dobra. No to tyle. Kochani, mamy zrobione, mamy opisane znowu e, karty planetami. Mm, tak, dajcie znać, co jeszcze chcielibyście, żebyśmy na tych naszych kartach zainstalowali. Ja tu oczywiście też nałożę sobie teraz to tak nie może na te karty duże. Zastanawiam się, gdzie je dać, te kropeczki, ale chyba raczej dam kropeczki. Jakieś może takie hmm, delikatne miejsce, żeby nie było aż tak narzucające się. Jeżeli nie zdarzyło Ci się jeszcze obejrzeć też tych materiałów, gdzie zapisywaliśmy sobie tak nie może, albo też kropeczkami, kolorami oznaczaliśmy tak nie może, no to sobie zobacz, bo taki materiał, takie materiały są na playliście właśnie opisywanie kart, a ja się zastanawiam, czy nie zrobić Wam jeszcze, kochani, takiego oznaczania kart takimi bardziej subtelnymi kolorami, właśnie jak złoty, em, srebrny, no i któryś bym tu jeszcze może wymyśliła, biały, czarny. W temacie tak nie może. Dajcie znać, chcecie, żebym zrobiła też taki materiał, czyli tak nie może, ale subtelnie oznaczone kolory, czyli złoty, srebrny, może biały, może czarny, no zobaczymy. Dajcie znać, kochani, co o tym myślicie, jak to tutaj czujecie. Będziemy jeszcze oczywiście opisywać, kochani, karty hasłami, te duże właśnie. Ja będę te duże gianty opisywać, które Wam tu pokazuję. Jakbyście chcieli wiedzieć, które to są karty, to Wam pokazuję pudełeczko na koniec. Um, tak, będziemy sobie hasła pisać, może jakieś fajne pytanka, no coś wymyślę takiego, żeby to nie było takie oczywiste. Bo oczywiście hasła takie to z każdej książeczki możesz wziąć sobie jakieś rzucić. Najlepiej jest opisywać, kochani, te, których nie idzie zapamiętać, a są fajne, ciekawe, prawda? Więc postaram się coś dla nas wymyślić. Natomiast piszcie śmiało w komentarzach pytania dotyczące właśnie nauki tarota. Tylko, kochani, nie chodzi mi tu o pytania połączeń kart, no bo tego nie sposób tutaj przekazać na kanale, bo weźmiesz jedną kartę, ma tysiąc znaczeń, weźmiesz dwie karty, to już jest tysiąc razy tysiąc, więc pomyśl, ile jest możliwości. Tak naprawdę najważniejsza jest w połączeniach kart intuicja i ta wewnętrzna wiedza i, i to, żeby sobie pozwolić na to wewnętrzne prowadzenie, albo właśnie prowadzenie poprzez wyższą jaźnię. Natomiast inne tematy, jak macie jeszcze jakieś pytania, kochani, dotyczące pracy z kartami mm, innej niż połączenia właśnie, no to piszcie, postaram się nagrać w kolejnych materiałach. A dzisiaj mówię Wam już do widzenia. Cudownie, że jesteście, utulam Was mocno, dziękuję, że jesteście tak aktywni i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!